Co tam ty lubisz? Może nie wiadówka. No tam ty dobrze widzisz?
Powiedz mi.
Powiedzmy.
Kur. Kur.
Ej, kubek chciałem odwieźć. O. Panie kochany.
O kur.
Tomek, tobie też radzę, zamknij sobie okno.
Czemu?
Wyjmij przesuń. Pół minuty.
O, wyjmę, nagram z zewnątrz.
Taksi Wartburg.
No, może tam.
Chodzę do przodu, nie?
Ja teraz z tyłu nagram.
Mateusz tam jest. No.
Dawaj, ho.
A to się to wszystko pozabieramy.
Co, z przodu?
No. No, potem się tam dogadamy, kto to mówi. Na pewno ktoś tam, albo żona, albo to. No.
Zdejmę.
No to ja pasu nie mam.
Na razie.
Stój! Pieniek!
On jest w malu. Może zamknięte te drzwi?
Tak.
Proszę się zamknąć. Może słabszy nie
Dobra, Natan, uważaj, są zakręty tu ostre.
Kurwa.
Natan, ej! Spokojnie.
Co?
Bo nie wsiądę nigdy samochodu do auta.
Wartburg to samochód, który bez żadnych przeróbek jechał rajdem. Bez żadnych przeróbek.
No ja cię rozumiem.
Tak, był zdjęte z taśmy, był obklejony i jechał na rajd.
Ale ja jadę pierwszy raz samochód zakupiłem, mówię, że się boję.
Ja byłem pilotem rajdowym, więc ja się nie boję zakrętów, ale z tobą się boję.
No. Jeszcze syrenem nie jeździł.
Jak się wychyla.
Ty.
Ale on był kiedyś mocniejszy ten Wartburg. Ja nie wiem, czy ja nie mam wydmuchaną silnikę przed końcem, bo mi się woda traci, jakiś taki jest mułowaty.
No główny wyjedź i zawróć.
Tu, nie?
No. Kurde, pierwszy raz Wartburgiem jadę.
To mu Wartburg.
Wysiadać do strony chodnika.
Trochę się przeraziłem, jak ten zakręt wchodziliśmy.
Patrz. Patrz, bokiem auto.
Daj mu.
A myślę, że jedziemy na jednym przelocie, nie? No. Kurde, on kiedyś zadupał rzeczywiście, bo pamiętam, że aż potem przestała się trójkę. Trójkę na trójkę to było takie coś.
No tam, ej, ja chcę cały do domu wrócić.
Bezpieczne niemieckie auto na ramię.
Czekaj, czekaj, bo dziecko może wskoczyć, ej. Wejdzie coś tam. Dobra, dzwoni, pokazać nam jak Trabant, jak Wartburg bokiem leci. No, to ładnie.
No jedzie chuj środkiem, nie?
Ty to jesteś wariat, jak mam być szczery.
Jest 5 na godzinę, nie?
Nie, tam jedno widziałem, zakręt.
Ależ to jest potwór.
Ale wariat. Żyję! Żyję!
Jeśli weź.
Złożyć lusterko? Żyłem.
O kurwa.
Ale to miałem na nogach, nie wiem co to jest.
Ale
No tam.
Ja pierdolę.
przykorła to była do metalu. To tam się...